Witam na kanale Akwarystyka z Pasją i zapraszam na materiał. Dziś chcę Wam pokazać mieczyka jabłkowego Apple, dlatego że niektóre egzemplarze mają poprzeczne pręgi. W tej chwili akurat nie, nie są widoczne za bardzo, ale to są takie pręgi tygrysie, szczególnie ten ostatni. Jest tutaj trzy bodajże egzemplarze, które pokazują. Jeden w ogóle nie ma barwy czerwonej, to jest ten tutaj. O, uciekł, o tu, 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 tu. I on też ma pręgi. Pionowe pręgi, tak jak okoń. Nasza ryba. Bardzo często jest to intensywnie wybarwione. O, jest tam z tyłu taki fajny, zobaczcie, o, tu na tym widać. O, ten, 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 o, uciekł tam, skurczybyk. I proszę Was, jak miałem te jabłkowe dorosłe, no to nie miały tych pręg. Pytanie brzmi, czemu te pręgi się pojawiły? I czy można je bardziej jeszcze wyeksponować? Czyli poprzez selekcję doprowadzić do momentu, w którym będą bardzo czarne, nie? Można by było pewnie spróbować, ale ja nie bardzo chcę, bo jestem ograniczony akwariami, a do takich selekcji no po prostu się przydaje duża liczba zbiorników, żeby to można było yy, ładnie selekcjonować. No i ten to będzie zielony. To nie będzie jabłko, tylko zielony. A pozostałe są jabłkowe. W tym jeden bardzo wypręgowany, ten w głębi, o, tu widzimy. Nie wiem jak z ostrością, bo aparat mi już w telefonie siada. No, wiekowy telefon. W kwietniu kupimy następny. Bo mam nadzieję, że i filmy będą fajne. Postaram się kupić taki, który by filmował na sto procent w cztery K przynajmniej. No i zobaczymy. Trzymam je tutaj oddzielnie. Chcę, żeby dorosły. I pomyślę. Zostawię te najbardziej pręgowane i zobaczymy, czy, czy one wzmocnią tą pręgę, czy ona zniknie. A być może jak dorosną, w ogóle zniknie. Jestem ciekaw. Co wy na to? Co o tym myślicie? Zapraszam do komentowania. Do zobaczenia. Pozdrawiam.